Dzień dobry kochani, witam was jeszcze z Warszawy, a już zaraz...
Siemano!
Uuu, nie jestem sama! Zaraz pokażę wam gościa specjalnego, już możecie się domyślać, kto to jest. Zaraz jedziemy do Mediolanu, uwaga, tararararam! Jest i ona! Dzień dobry, Paulino. Co tam robisz?
Siemanko! Szukam karty.
A jak ci się podoba dzban? Paulina dostała dzban kawy i Mamy godzinę 11, tak, tak, ja gdzieś koło 9 zrobiłam kawę, a Paulina ciągle ją pije.
Ja nie mogę go dopić chyba od 3 godzin? Od 3 godzin. Jest karta.
Tak, patrzcie, mamy te same kamerki. Żółwik kamerką.
A, żółwik.
<laughs> Już jesteśmy na lotnisku, proszę bardzo. Idę ja, idzie Pauli, dzień dobry.
Idzie ona.
Idzie ona, jest i ona, jesteśmy na lotnisku. Idziemy zostawić bagaże.
Coś zjeść.
Uhu! A co zrobiłaś? Co tu rozwaliłaś?
To nie moje.
Idziemy na busa, bo jesteśmy na lotnisku we Włoszech i jedziemy do centrum. Bus będzie jechał godzinę niestety. Już, kochani, jesteśmy w tym busie, który wiezie nas do centrum.
Bardzo tu ciepło.
O, Paulina zdaje relację. Bardzo ciepło, no bo jesteśmy we Włoszech, no kochana. 30 stopni na zewnątrz. I godzinę będziemy jechały, a potem już będziemy na miejscu. A dziękuję, nie, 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 naprawdę dziękuję ci ślicznie. Smacznego. <laughs> Awaryjne żelki Pauliny.
Ja zawsze wyjadam te pomarańczowe.
No. Tak? A to ja, ogólnie ja nie lubię jakoś żelków, ale ono?
Aha. Patrz, prawie nie ma. Są dwie ostatnie.
A ja... Dzień dobry kochani, witam was w pierwszym naszym dniu w Mediolanie. Właśnie idziemy na śniadanie. Chyba zostanę poetką.
Wreszcie. Ona mnie głodzi.
Jest jasne. Pogoda jest cudowna, w ogóle jest cudownie. Mediolan jest przepiękny. Zaraz wam pokażę, jak wygląda teraz katedra, bo pokazałam wam wcześniej, dlaczego wstałyśmy wcześniej, żeby zrobić zdjęcie i pokażę wam teraz, jak to wygląda teraz. Zobaczcie, ile ludzi jest pod katedrą. No teraz to tutaj zdjęcia się bez ludzi w tle zrobić nie da. Jeden za drugim, obok drugiego. Zamówiłyśmy sobie na śniadanie po takiej kanapce i kawie, ale okazuje się, że tu nie ma stolików, tylko musimy stać przy barze i jeść. Trochę lipa, co? Damy radę.
A tu jest, kochani, nasz hotel. My akurat z niego wychodzimy. Ale zobaczcie, gdzie mamy lokalizację. Już tu jest katedra, tu jest katedra, a tam jest galeria. Idziemy do galerii zresztą.
Tak, a tu jest jedzenie.
Gdzie? A tam, o Jezus, Paulina, ty o tym jedzeniu. O McDonald's. No i widzicie, jak mamy blisko do galerii, jesteśmy w samym centrum. Hotel się nazywa Sina de Grey. Kochani, jesteśmy w galerii w Mediolanie. Zobaczcie, jak tutaj jest przepięknie. Idziemy zobaczyć, co jest cudownego w sklepach. Kto wie, może coś się jeszcze, na coś się skusimy. Dobra.
Wcześniej.
Kochani, Mediolan jest przepiękny, ale czuję, że muszę schować tą kamerę, bo wchodzę nią ludziom w twarze.
Ojej,
Co?
jak piesek płacze. Słyszałaś?
Nie, nie słyszałam, bo po prostu ja... O, teraz słyszę. Wiecie, co jest najlepsze? Jak ja idę z kamerą i mówię tutaj do was: Paulina, Boże!
Piesek płacze.
Ja nic nie słyszę, jak mówię do kamery, przysięgam. Ja nie wiem, mogłabym minąć 10 swoich znajomych, nawet bym nie wiedziała, nie powiedziała im cześć, bo ja widzę tylko teraz kamerę, widzę was, ło, a wy już mnie nie widzicie. I właśnie z tego powodu wstałyśmy dzisiaj koło 6 i robiłyśmy zdjęcia, póki nikogo nie było i to jest naprawdę super trik też dla was, kochani, jeżeli wam oczywiście na tym zależy, jeżeli nie chcecie mieć ludzi w tle, bo zobaczcie, teraz jeden na drugim ciężko by było, no ale katedra sama w sobie przecudowna, przecudowna, cały Mediolan robi takie wrażenie, że wow. Paulino! <laughs> Piękny futrzak. Właśnie, idziemy do muzeum, kochani.
Tak, ale chyba tu.
Czy ty pamiętasz, jak tam iść? Okej. Wyszłyśmy właśnie z muzeum i zmierzamy tam na wprost. Nie wiem, czy to widać już w kamerze, na pewno widać to w rzeczywistości. Napis Aperol. I właśnie tam zmierzamy. Napić się i zjeść. Po ciężkim dniu, nie dość, że tutaj zwiedzania, no to przede wszystkim też, jak wiecie, wstałyśmy z samego rana na te zdjęcia, więc trochę dzisiaj naprawdę zrobiłyśmy. Uwierzcie nam, że to nie jest tylko, że każdy <laughs> Paulina, z Pauliny wychodzą dzikie odruchy już. <laughs>
A już mówiłam wcześniej, że mnie głodzisz.
Ale pokażę jeszcze setny raz tą katedrę, bo tak jak byłam w Londynie, to było milion razy London Eye, tak w Mediolanie będę pokazywać milion razy katedrę. Paulina mówi, że jeszcze nie może jeść, bo trzeba nagrać oczywiście jedzonko. Mamy prawdziwe, słuchajcie, włoskie jedzenie. Już, Paulino, możesz jeść?
Jest.
Paulina ma makaron. Ja mam pizzę. Skusiłam się na pizzę, dlatego że mam weekendy i tak nie mam cateringu. Poza tym jesteśmy we Włoszech, więc proszę was. <laughs> Jak makaron, kochana? Pyszny. Kochani, jesteśmy już na Aperolu. Co prawda nie w tym miejscu, w którym miałyśmy, ale też z widokiem na katedrę. Tak wygląda katedra nocą. Jak zawsze muszę pokazać London Eye za dnia nocą. Z każdej strony tak katedra. Z każdej strony. A ciebie? Tada! <laughs> Prawdziwa Paulinie, tylko na vlogu u Pauliny Kuczyńskiej. <laughs> A tutaj kulisy sławy, kulisy blogerek. Proszę bardzo. Żółwik.
Jasne.
Zobaczcie, jaki tutaj jest klimacik. No po prostu nie mam pytań. Dla odmiany pokażę wam katedrę. <laughs> To
Pokaż, jak robię gołębia.
jak ty robisz gołębia? O Boże! <laughs> Ja nie wiedziałam do tej pory, że ty umiesz robić gołębia. <laughs> Takie zdolności?
Żeby nie było, nie jestem pijana.
Nie, bo no, to jest dopiero po pierwszym łyku Aperolu. Boję się, kim będziesz po <laughs> całym, jak ty już jesteś gołębiem. <laughs> Za dużo się dooglądałaś tych gołębi pod katedrą.
Chyba tak.
Kochani, nasz czas w Mediolanie dobiegł końca. Jak typowe laski obłowiłyśmy się na promocjach Victoria's Secret.
Niestety.
No i wsiadamy do naszego różowiutkiego samolotu. Pauli, ty idziesz tędy? Nara! <laughs> A ja mam wejście z tyłu. Nie siedzimy razem. Idziemy.
Second. Right now, we just crossed the border between Slovakia and Poland. So on the right side you can see very nice view on the High Tatras Mountains. We should be landing in Warsaw at 10:50 local time, which means around 10 minutes.
No i wróciłam już z Mediolanu. Jestem, jak widać, w Warszawie, w swoim domu. Przypłaciłam za to trochę przeziębieniem, jak słychać po moim głosie brzmię trochę męsko, więc wybaczcie mi to. Jest rano, jestem z kawką i idę zaraz do fryzjera. Wyobraźcie sobie, że wczoraj o godzinie 13:30 wchodzę do salonu Le Desir Tam, gdzie zawsze robię włosy, zdejmuję kurtkę, siadam, po czym słyszę, że moja wizyta jest nie dość, że jutro, to jeszcze o godzinie 12. Nie wiem, dlaczego wyobraziłam sobie, że jest to wczoraj o godzinie 13:30, ale dzisiaj robię drugie podejście, idę jeszcze raz do salonu i przede wszystkim robię sobie kolor, ale chcę też troszkę podciąć końcówki, no bo są już takie troszeczkę niestety zniszczone. Jest to, często mam ogólnie pytania o moje włosy, jakich używam farb, jakie mieszanki. Kochani, ja nie wiem, dlatego że ja zawsze, od zawsze właściwie, robię włosy w salonie Le Desir u fryzjerki Kingi. I Kinga dobrze zna moje włosy, wie, co mi się podoba i to był taki strzał w dziesiątkę. Poszłam do tego fryzjera pierwszy raz pofarbować włosy i tam już zostałam, dlatego że Kinga w tym salonie przede wszystkim, jeżeli powiecie jej, o co wam chodzi, ona zawsze wie, jak to zrobić. Nigdy nie miałam tak, że ja powiedziałam, że Kinga, chciałabym to i to, a Kinga zrobiłaby to według swojej wizji, tak jak w niektórych salonach niestety fryzjerzy robią, z tego co słyszę od niektórych dziewczyn, no to mówicie im na przykład, że chcecie podciąć delikatnie końcówki, a kończycie z włosami na przykład do ramion. Więc zawsze Kinga, jak poproszę ją, żeby podcięła mi końcówki, to podcina mi tyle, ile trzeba, nie za dużo, nie za mało. Wie dokładnie, o co mi chodzi. Jeżeli chcę uzyskać jakiś kolor na włosach, zawsze uzyskujemy ten, o który mi chodziło. Jakby ta dziewczyna czyta mi w myślach i znam dziewczyny, które z mojego polecenia w Warszawie chodzą właśnie do Le Desir i tak samo mają te same odczucia, nigdy się nie zawiodły i jakby tam pracują ludzie, którzy wiedzą, o co chodzi, którzy naprawdę słuchają, wiedzą, jak to zrobić, ale też słuchają nas, co my chcemy na tej głowie mieć, więc to nie jest tak, że fryzjer ma swoją wizję, klient ma swoją wizję, tylko klient ma swoją wizję, a fryzjer wie, jak ją zrobić, żeby to nie wyglądało przy naszej urodzie na przykład tandetnie, albo żeby pasował nam odcień do twarzy, więc w tym salonie właśnie wszystko idealnie zawsze mam zrobione. Kochani, tak wyglądają moje włosy przed. Wiem, że pewnie wygląda to obecnie tragicznie. Zobaczycie, specjalnie to nagrywam, żebyście zobaczyli efekt po, jak wyglądają moje włosy zawsze po wizycie w salonie. A w przerwie, jak czekam tutaj z moimi włosami, mam ze sobą swój catering. Dzisiaj mam jakąś taką owsiankę z sosem jagodowym, więc zaraz zabieram się za jedzenie i za to właśnie lubię diety pudełkowe, że możemy je ze sobą zabierać w różne miejsca i na przykład w takiej przerwie, gdy siedzę z moimi włosami u fryzjera, mogę sobie zjeść zdrowy, pełnowartościowy posiłek z mojej diety.
You've been working here all night long. Let me see if I can give you better. Even when I'm far and gone, I know you're working for it.
No i tak, jestem już w domu. Tak się prezentuje efekt końcowy z przodu na moich włosach. Jestem totalnie zadowolona. Powiem Wam moją taką w 100% szczerą opinię, bo to jest salon fryzjerski, do którego ja chodzę od lat. Do Le Desir chodzę od lat w Warszawie na ulicy Jasnej. Jestem totalnie zadowolona. Zawsze chodzę do fryzjerki Kingi. Kto mnie obserwuje, ten wie, że to jest zawsze salon Le Desir, to jest zawsze fryzjerka Kinga. Ona odpowiada za koloryzację moich włosów i to jest dla mnie mistrzyni. Słuchajcie, jak pójdziecie do Kingi w Le Desir i powiecie jej, że chcecie włosy w takim stylu jak ja mam, to ona będzie wiedziała, co zrobić, bo ja chodzę do fryzjera dosłownie co kilka miesięcy, nie chodzę wcale często, bo od góry ja mam swój kolor, tylko tego tak nie widać, bo Kinga jest w ogóle mistrzynią przejść. Ona robi takie przejście z mojego koloru do takiego jasnego blondu, że zobaczcie, tu w ogóle nie widać, że ja od góry mam jakiś swój taki malutki odrost, a mam. Więc polecam Wam w 100%. Salon pracuje na najlepszych kosmetykach. Te włosy są mięciutkie, gładziutkie, lśniące, mimo tego, że są rozjaśniane, więc powinny być zniszczone, a nie są. Podcięłyśmy troszeczkę też końce. Co więcej mogę powiedzieć? Mam zawsze mnóstwo pytań o moje włosy, o to, jakich farb używam. Nigdy w życiu nie farbowałam włosów sama. I farbuję włosy tylko w Le Desir tak naprawdę. Więc jeżeli też chcecie mieć spokój z odrostami, chcecie mieć taki ładny kolor, swój naturalny, przychodzący właśnie w blond czy w inny kolor, to powiedzcie Kingi, że chcecie coś w tym stylu jak ja i ona będzie doskonale wiedziała, o co chodzi, bo ja do Kingi chodzę już od lat w tym salonie. I zawsze jest tam taka super atmosfera, tam się tak miło chodzi, do tego najlepsze kosmetyki do włosów. Naprawdę polecam, polecam, polecam. Ale tyle już o moich włosach, kochani, bo ja się muszę pakować. Mamy godzinę właściwie 19, tyle mi zeszło, coś mnie ręka rozbolała od tego gadania. Tyle mi zeszło u tego fryzjera, a jest godzina 19, a ja rano lecę do Krakowa. Więc muszę się szybko spakować, chociaż nienawidzę się pakować. My widzimy się już w kolejnym weekly vlogu, prawdopodobnie z Krakowa. I żegnam się z Wami, życzę Wam cudownego dnia, wieczora, kolejnego tygodnia, zależy kiedy oglądacie ten filmik. Ważne, żebyście się uśmiechali, żebyście byli szczęśliwi. Wysyłam Wam mnóstwo pozytywnej energii, mnóstwo uśmiechu od ucha do ucha. Buziaki, pa!